O Raju, Raju, coś ty zrobił?
<laughs> Wyluzuj! Jak ci powiem, to się uśmiejesz. Słowo!
Raju?
Dobra. Pamiętasz cyklonowe małpy, które zamknęłaś u siebie?
Tak.
No, to już nie są zamknięte.
O matko!
To nie moja wina! Ja bym podpisał pudła, w których je trzymam.
To jest podpisane! Cyklonowe małpy! Niebezpieczne! Nie otwierać!
Mało precyzyjne.
O Raju! Wiesz, jakie stare były te aptekarskie tarejańskie słoje?
Strasznie stare?
Strasznie stare!
Nie rozumiem, czemu aż tak się wkurzyłaś.
Mam 5 małp szalejących po moim pokoju z prędkością 100 km na godzinę i mam być spokojna?
No, ale ty przecież jesteś Tursuan Zen. Skopałaś tyłek 15-metrowej iguanie, która strzelała laserem z nosa i w ogóle na pewno zapędzisz te małpy bez problemu. Ale najpierw upchnij tego koguta.
Jak we śnie widzi je tylko Jaga, to z nią mocują się duchy. Przez całe dnie z nimi sprawnie się zmaga i bestie złe ciągnie za uszy, ciągnie za uszy. Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Za rogiem czyha duch i duchów para, a za plecami szczerzy zęby poczwara. Więc Jaga wie, że musi działać, że musi działać.
Podwójne życie Jagody Lee.
Hej, hej! Nie zatrzymasz jej!
I wara od mojego podwórka.
Ta! Pies Grega Winsteina robi wrażenie! Jest fantastyczny do kwadratu!
O, to świetnie.
No, to najfajniejszy pies, jakiego widziałem. Najpierw bawiliśmy się w rzucanie frisbee, ale on je zakopał i przez 3 godziny nie mogliśmy znaleźć. A potem wpadł na podwórko pani Toliver, wykopał wielkie dziursko i przebił się do samba. <laughs> Całe podwórko było w glutach i w tym wszystkim, co przez 20 lat spuszczali w toalecie.
To było jak wielkie bagno, tylko że bez aligatorów. Za to strasznie cuchnące. <laughs> O mamo, <laughs> było cudnie.
O, to Winsteinowie muszą być bardzo dumni ze swojego psa.
Jasne! Ten szczeniak to gwiazdor rocka! Też powinniśmy mieć psa.
Raju.
Zapomniałeś, że mamy mentora.
Właśnie, skarbie. Już mamy psa.
Myślałem o takim, który by mi się nie odsekiwał. Wow! No bo mentor to pies Jagi, a ja chcę mieć swojego.
Jeżeli on dostanie psa, to ja chcę węża.
Jak Denis dostanie węża, to ja znowu chcę przekłuć uszy.
Hej! Żadnych węży. Jedna para dziurek w uszach wystarczy, a psa już mamy.
A jakbym poprawił stopnie, to dostanę psa?
Opuściłeś się w nauce?
Ale strzał.
Nie, nie. Ja tylko chciałbym wyciągnąć się ze słabych piątek na mocne szóstki. Wiecie, postanowiłem iść na całość.
To ci się chwali, Raju. Naprawdę się cieszę, że jesteś taki ambitny.
Skoro mowa o nauce, muszę iść do biblioteki. Piszę referat o szopach.
Nie możesz sobie poszukać w internecie?
Właściwie mogłabym, ale tam jest zdumiewająco mało informacji o szopach.
O, mogę iść z nią do biblioteki?
Raju!
Tak, Jaga, weź brata.
Tak!
Ambitne dzieciaki chodzą do biblioteki, brawo!
Chodź, przyjacielu, będziemy razem gromić siły ciemności.
Sugerowałbym zaproszenie psa Grega Winsteina, chyba że jest zajęty zamienianiem podwórek w pola toksycznych odpadów.
Łach bez, ja nie...
Spadaj, nie przyłożę do tego ręki.
Nie złość się, wykopanie kilku dziur nie przyprawi cię o zawał.
Zostaw go.
I wtedy zaczął pawiować, ale jak już tamto zwrócił, zabrał się za stołek.
A tak z babskiej ciekawości, ile masz jeszcze tych historyjek o psie Grega Winsteina?
5, 6, 7! Razem z tą, jak puszczał straszne bąki po zjedzeniu wszystkich słodyczy z Halloween. <laughs> Wybuchowa! <laughs> Greg mówi, że to było jak bitwa o Normandię.
Bez przesady. Myślę, że to...
Cześć, Jaga.
Cześć. Wiesz, myślę, że to twoje gadanie o psie Grega rani uczucia naszego mentora.
Cześć, Jaga.
Cześć. Wiem, że udaje, jakby mu na niczym nie zależało, ale...
Hej, co u ciebie?
Świetnie, dzięki. Ale jemu zależy i podejrzewam, że czuje się niedoceniony.
Jaga, skąd znasz tych gostków?
To elfy szpenie. Naprawiają wszystko, co się zepsuje w Orchidejowie. Kochają tę robotę.
Potrafią naprawić wszystko?
Co im tylko wpadnie w ręce. Zastanawiałeś się, czemu u nas auta jeżdżą po 40 lat?
Uwaga na głowy! Sorki, Jaga, ale dziś mamy prawdziwą klęskę.
No, musieliśmy ściągnąć 3 ekipy ze wschodniego przedmieścia, ale bałagan.
A może znacie przyczynę?
Nie.
Nie muszę zgadywać, bo już wiem.
Kurczę!
Ech, starczy jednoosobowa ekipa demolująca. Chcesz walczyć? No to się bijmy!
Nie!
Nie ruszaj go!
Stop! Hej, hej! Postawmy tę marsową minę do góry nogami! Hu, hu! Pora na ubaw!
Spójrz na siebie, worku miłości. <laughs> Uśmiech, uśmiech! O, chcesz może lodów?
Chłopcy, przegapiłam coś? Koleś chciał zrobić miastu kuku, ale kiedy ja mu chciałam...
Zwariowałaś, to jest batut! Nie wolno krzywdzić batuta! Chcesz, żeby wszyscy zginęli?
Co to jest batut?
Wędrowny batut. Musiał się odłączyć od stada i trafił do miasta.
Tak, jak Godzilla po piątym cappuccino.
<laughs> Nie, to nie tak. Batuty są łagodne. Nie chcą niczyjej krzywdy, tylko przynoszą pecha. Jak ma się stać coś złego, to się stanie. Im bardziej są nieszczęśliwe, tym większe sieją zniszczenie. A stare porzekadło mówi: nie wchodź w drogę batutowi, bo ci krzywdę może zrobić.
Nawet chwytliwe. Ale co dalej?
Trzeba się nim zająć, dopóki jego stado po niego nie wróci. Zgodnie z ich rytmem dobowym pasą się teraz na północy ciemnego lasu, ale do jutra o zachodzie słońca wrócą na przedmieścia. Lecz jeśli coś się stanie temu dużemu chłopaczkowi, całe miasto może lec w gruzach.
O rany, zajmiesz się nim?
Ja? Wykluczone. Mam świeżo lakierowaną podłogę. To sprawa Turszu Anzen.
O chama, nie bądź taka.
Zatrzymamy go? Tak! Na co nam pies? Mamy batata!
Batuta.
Wszystko jedno. Ależ on cuchnie paskudnie! Mas malutki. <laughs> Dobre?
Raju, przestań! To potwór, nie wysypisko.
Ty wiesz, jaki on jest fajny? Hektora i mnie coraz więcej łączy. Czuję, że się zaprzyjaźniamy. Ja i Hektor.
Nazwałeś go Hektor?
A co on tak nie wygląda?
Niedobrze mi od samego słuchania.
Słuchaj, to nie jest zwierzę. Doceniam twój entuzjazm, ale to nie...
Hektor, to są lody, rozumiesz? Lody!
Robisz mu elegancki deser? Mnie nigdy nie zrobiłeś deseru lodowego.
Bo masz skazę mleczną.
Fakt, ale doceniłbym sam gest.
Dobrze, już dobrze. Proszę o uwagę. Wystarczy, że przez 24 godziny będziemy niańczyć tę chodzącą śmietniczkę i koniec. Jeżeli wszyscy będziemy grzeczni, nie powinno być problemu. On siedzi, my pilnujemy. Proste jak drut, jasne?
Słyszę, że Turszwanzen ma batuta.
Tak? To konkretnie powinniśmy go wykraść.
Stoi.
Mentor!
Kategorycznie odmawiam. Nie jestem przedszkolanką.
Ale przecież to nie jest zwyczajne dziecko, tylko trzytonowy potwór!
Żałuję, mam dziś dużo zajęć.
Co, spanie w gabinecie przez 8 godzin?
Nie. Ja śpię w salonie na sofce.
Słuchaj, Hektor, masz tu fajne, śmierdzące, paskudne śmieci, żeby ci nie burczało w brzuchu. Dorzuciłem też dwie pary tenisówek taty. Zdaje się, że ci smakowały.
Widzisz? Ma wszystko. Tylko pilnuj, żeby się nie włóczył.
Psia kostka.
Bądź grzeczny, Hektorku. Wrócę zaraz po szkole. Bądź grzeczny.
7 godzin 18 minut później.
O rany! Mentor! Prosiłam, żebyś go przypilnował!
Co ja mogłem? Patrzyłem, jak pożera wszystko. W jaki sposób miałem mu zabronić? On jest jak piec martenowski z zębami.
Mentor!
Jaga! Dzięki mnie nie zjadł reszty domu. Z wyjątkiem toalety na piętrze, to mi nie wyszło.
Co? O, jesteś bardzo brzydkim potworem!
Jaga, on nie chciał. W tym stworzeniu jest tyle miłości.
Ta! Miłości do albumów mamy i naszego klopa!
Jaga, jaka ty jesteś wredna! Zamknęłaś go jak jakiegoś bandziora z Alcatraz!
Siedzi w umeblowanej piwnicy. Jest dywan od ściany do ściany. Stół z piłkarzykami. Nie sądzę, żeby Amnesty International zaprotestowała. Pilnujemy go przez całą dobę. Nie spuszczaj go z oka. Ej, Denis, co tu robisz, wielki bracie?
A co cię to obchodzi? Idę do piwnicy.
O, w porządku. A, ja właśnie miałam sobie pograć w gry wideo, wiesz?
Nic z tego, bo teraz ja będę grał.
O, Denis, nie bądź taki. Teraz moja kolej.
Ty, chyba wyniuchałem coś.
Niby co?
Niby batuta. Chcemy go wykraść i w ogóle.
Myślałem, że idziemy na sushi.
Chłopie, to będzie później. Najpierw ukradniemy batuta tej Turszuanzen, a później sobie poucztujemy.
W porządku, szefuniu. Nie wiedziałem, że jest jakiś <laughs> biznesplan.
O, Denis, proszę cię, nie bądź taki, to nie fair. Teraz moja kolej.
Widzisz małpy wylatujące mi spod krzesła? Dopiero jak je zobaczysz, będzie twoja kolej.
Ale jesteś samolubem, to niesprawiedliwe.
Dzieci, ja i mama idziemy do teatru.
Tak, życie Jerzego Waszyngtona na lodzie. Wszyscy ojcowie założyciele będą jeździć na łyżwach.
Kristi Yamaguchi gra Tomasza Jeffersona.
A wy, dzieci, bądźcie grzeczne i pilnujcie, żeby nasz kuchcik nie spalił domu.
Co?
Raju, coś tam pichci w kuchni. A i powiedzcie mu, że jak znów nabrudzi, będzie miał szlaban do 30. Pa!
Pa!
Jaga, chodź! Pomożesz mi wybrać bebechy z tego gada, bo mnie już mdli.
Raju, zdaje się, że miałeś pilnować batuta.
Pani Klawis, pomyślałem, że może być głodny. Poza tym przykułaś go do ściany, nigdzie się nie wybiera.
Chodź tu! Zeżarł piwnicę!
Mówiłem ci, że on kona z głodu. Trzymaj się, Hektor! W ciągu godziny upiekę ci tego ptaka!
Telewizor, stół bilardowy, piłkarzyki! Przez godzinę wstrząsnął całe wyposażenie! Nie tylko przynosisz pecha, jesteś zły!
Spokojnie, panienko, zniszczysz cały dom. Im bardziej będzie się martwił, tym większego przyniesie pecha.
Nie wiem, czy może być jeszcze gorzej!
Ej wy, dajcie tu batuta, albo pokażemy wam 9 sposobów prania portek.
Ta!
Okazuje się, że może być jeszcze gorzej.
Turszuan Zen, daj nam batuta, albo zaraz pękniesz pod ciężarem mojego buta. Będziesz się darła jak 10 tysięcy wrzaskoli.
Chłopie, ty to masz nawijkę złego faceta.
Zmałpowałem.
Świetnie! Najpierw to coś zjada nam pół domu, a potem wpadają jego kumple! Jesteś najgorszym gościem, jaki może się trafić!
Nieprawda! Najgorszy jest wujek Ronald. Zawsze obcina paznokcie w kuchni i podnosi mentora za tylne łapy.
Zgadzam się z tobą, ten gość to wściekły szympans.
Zamknijcie się! Odwróćcie uwagę Denisa, a ja zajmę się tymi idiotami! A jeszcze wielkie dzięki.
To jak? Rozbieramy mury, czy lepiej będzie najpierw podpalić tę budę?
Idę na każdy układ.
A co powiecie na mój pomysł? Skopię wam tyłki, a potem sprzedam wasze ciuchy babkom na motorach! Będziecie mnie nachodzić i zadzierać ze mną? Co? Co?
Kto pod kim dołki kopie, sam w nie wpada!
Te, Gamoniu, słyszałeś jakiś hałas?
Przykro mi, ale byłem zbyt zajęty czytaniem twojego komiksu.
Zostaw go!
Obchodziłem się z nim ostrożnie, żeby nie zniszczyć okładki. Ups, zaraz wyprostuję, bo rogi trochę się zagięły.
Oddawaj!
No coś ty! Nie widziałeś, że obłożyłem okładkę? Samolub!
I z dala od mojego podwórka! Dziękuję, chłopcy. Nie wiem, co zrobiliście Denisowi, ale siedzi w swoim pokoju i zamknął komiksy w kufrze. O raju.
Jaga! Hektor zniknął! Musimy go znaleźć! Pomóż!
O, przestań się mazać. Kiedy ja uciekałem, nigdy tak nie rozpaczałeś.
Ty uciekałeś?
A co, już masz sklerozę?
Udane widowisko, prawda?
Tak, a gość, który grał Bena Franklina, świetnie skakał jak na grubasa. O.
Jest tam!
Nie bój się, Hektorku! Raju leci do ciebie! Trzymaj się, stary!
Dobra, tłuściochu, pora się uspokoić, zanim poślesz nas wszystkich na 2 metry pod ziemię!
Nie wolno na niego krzyczeć! Im bardziej będzie zmartwiony, tym gorzej dla nas!
To na co czekasz? Powiedz mu Niech się wyluzuje!
Ty go zdenerwowałaś, to teraz przeproś!
No coś ty! Mam mu kupić pizzę albo lizaka?
Jago!
<laughs> Batut, przepraszam, że się uniosłam.
On ci chyba nie wierzy!
No dobra, słuchaj. Wiem, że nie chciałeś zniszczyć naszego domu i zjeść wszystkich mebli, ale widzisz, moja praca jest trudna i frustrująca. Nie chciałam na ciebie krzyczeć, serio. Przepraszam. Słuchaj, to prawda, że często się wściekam, ale też byś tak robił. Być Turszuanzen to taka duża odpowiedzialność, wierz mi i w ogóle. Ale tak naprawdę to przecież ja odwalam tę całą robotę, wiesz. Chciałabym, żebyś mógł...
Dobra, już dobra, starczy. Chcemy, żeby był radosny, a nie znudzony.
Och, ten korek był koszmarny. Dzieci, jesteśmy!
Jak przedstawienie?
Jaki był Franklin? Chciałbym zobaczyć tego grubasa na łyżwach.
Naprawdę warto było iść, słowo daję, pełna gala, wszędzie darmowe bufety, obżarłem się jak bąk.
A jak wy spędziliście wieczór?
Fajnie.
Zwyczajnie, jak zawsze.
Wybij to sobie z głowy.
Duży, gotowy jesteś wrócić do swojego stada?
Jasne, chodźmy.
Umiesz mówić?
Tak, ale nie tak jak wy. Ciągle kłapiecie dziobami kłap, kłap, kłap.
Bądź grzeczny.
Dobra, obiecuję, dzięki.
Będę za nim tęsknił.
A ja będę tęsknił za meblami, które zjadł. Akurat wyleżałem sobie otomanę.
Jak wrócimy do domu, zrobię ci fajny lodowy deser.
Myślisz, że tak łatwo mnie kupić?
Zamiast rodzynek dam bocku.
Daj mi spokój, nie lubię wazeliniarzy.
Dalej, mała, przynieś patyk, aport. No, przynieś! No coś, ty nie bądź taka. To proste, patrz. Widzisz? Proste, no to...
Litości! Siedzę tu od 3 godzin! Niech mi ktoś pomoże!
Myślałem, że idziemy na sushi.